Kòl nas w gminie w Dodomie Kùlturë je chór. Jô na niegò chòdzã, baro mie sã tam widzy, më sã tam spòtikómë, fejn. Ale mòja, ta mòja tegò ni mòże przeżëc. Òna mie dërch sëszi. Cëż wa tam robita na tim chórze? Të dërch z tegò chóru przëchôdôsz spiti i tak dali, wa tam blós chlejeta, nic wicy. Czë wa tam chòc trochã spiéwôta? A jô gôdóm, no, jo, no, më spiéwómë, jak më dodóm wrócymë. <laughs> A dzysô prawie je nabiér do naszégò chóru.
Dobrzińcą Kabaret Kùńda Szôł je Ekobudowlanka, mòbilné chëcze. Na hasło Kùńda trzë tësące złotëch zniżczi. Na Kabaret Kùńda Szôł rôczi dobrzińca Enzos jeden w Rëmi. Medicyna robòtë, mammografio, chirurgiô, spòrtowé badérowania i wiele drëdżich.
Witóm w naszim òstrzódkù kùlturë. Dzysô më mómë prawie przesłëchanié na chór, jaczi bãdã prowadzył jô, bò jô téż bãdã prowadzył ten chór. Pani wójt mie do tegò rôczëła, pòprosëła, żebë jô to pòprowadzył, bò latos më mómë dwieście pięćdziesiąt lecô naszi gminë, a téż spòmink naszi bòhaterczi Apòlonie Neubauer. No to co, chcemë zacząc te przesłëchania. Chto bë tu chcôł bëc pierszi na tim przesłëchanim, co? O!
To mòże jô.
Jo, ò, witôj, jak të sã nazywôsz?
Jô sã zwiã Mònika.
Mònika, baro mie miło. A co të tam tak mumlôsz jak krowa?
No, gùmã móm.
No ale to je chór, proszã, na chór bez gùmë. Tu je chór, na chórze ni ma gùmów, ni ma niżódnëch taczich rzeczów.
Ò. To wa jesta rizykańcë, jak wa lubita bez gùmów.
No, proszã to wëwalëc i mie tu nie robic nerwés. Yy, no to mòże zacznij òd jaczégòs taczégò sztëczka, jaczégò të najba- naj, nôbarżi lubisz. Ò.
No to mòże zaspiéwóm z repertuaru mòji ulubiony wokalistczi.
Mhm.
Òna sã zwie, y, no, no jak to, co pò lese gòni. Y.
Pò lese dzëk jaczis.
Nié, y, Sarnach. Ò, Sarnach. No to terô słëchôj i so ùcz.
Jo.
Została mi tylko melodia.
Nie, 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 stój, stój, stój. Białko, sobie nawet melodia nie òstała. E, zrobimy tak. Jo pòdóm zwãk, a të spróbuj powtórzyć, jo? Jedziemy. A,
A,
a, E, nie.
a.
Jeszcze raz. Spróbujemy zrobić tak. Jo pòdóm zwãk i żeby to wëczëszczec, to jo by... Por... Nie zwãk wëczëszczec. Żeby to wëczëszczec, jo by poprosił, żeby te powtarzający zwãk do tego wycygnęła vibrato. Jo? To jedziemy. Jo, jo dam zwãk, ty powtórzysz, nie? A, ne? A, No nie tak, żeby to drżało, to czujesz tak.
Nie, to nie mdze drżało, bò tu je bateria padło.
Gdzie bateria? Jezus Maria, co ty tu przeniosła?
No ja doch miała wycygnąć wi...
Vibrato, taki zort śpiewania, że so głos trząsę. A nie to...
A to nie je to?
Nie, fu, weź mnie, biej stąd, los, białko, dzec, to ci rzecza ma jeszcze przed gębą mnie. Nie. Ja poproszę kogoś normalnego. Ja tu może ktoś, kto nie ma takich cedacznych rzeczów i żeby rozmił śpiewać też.
O! Jo, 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 jo mogę?
O, o, jo, jo so cesza, że te tu przeszedł.
Jo, mogę. Jo, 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 jo tu przeszedł, jo by chciał y, y, śpiewać.
Jo, jo so baro cesza.
Jo też so bajo cesia, jo jem tak ucesiony, jo, to, jo jem bajo jod, że jo by zaje mógł jechać i koncerty śpiewać.
E, chłopie, a za czym te tu przeszedł?
Na, na, na chuj.
No ja so też zastanawiam, za czym te tu przeszedł. A nie wiadomo so ciebie może, że tebe so do tego nie nadawał?
Nie, dlaczego?
No dobrze. To spróbuj coś zaśpiewać. Nie wiem, masz tam jakiś repertuar przerechtowany?
No to może y, folklor.
Folklor.
Jo.
Folklor. Baro proszę.
<clears throat> Jeboce, jeboce, ceźwa tu jobita.
Stop, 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 stop. Co to łeglowo ma być, co?
No stojo jebacko piesnia.
Chłopie, to je chór. Jak so przechodzą na chór śpiewać, to ty musisz rozmiec mieć baro dobro dykcja i każdą letra rozmiec baro dobrze.
Jak ty mnie nie chcesz, to kur... wypier... A nie, dej płek.
Wejle to. Może sygnie jego nerwis zrobić, to zarem ze normalno śpiewał. Nie, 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 ja nie chcę ani żadnych takich zboczeniów, ja nie chcę ani żadnych felów językowych. Ja chcę kogoś doświadczonego, co rozumie śpiewać. Je to taci drandzi. Je tu kto normalny, jo wiele proszę. O, proszę bardzo serdecznie, tu rocia na przesłuchanie.
Jo, pochwalony Jezus Chrystus, ja tu na chór przeszedł, jo.
Na wieki wieków amen. O, jo czeja dykcjo je, a doświadczeni też widzę.
Jo. Ale oni mnie gadali, że ja mam na chór przyjść, ja w kościele u góry siedzę, a tam nie je grzudy i co? A to się okazało, że to w dodomie kulturę chór mają.
No i one tu są przesłuchania.
Jo.
Witam serdecznie was taliłe, nie tu cała gmina was taliłe nas znaje.
Jo. Jo. Jo.
To je muzykant z doświadczeniem, nie prawie.
Ale z doświadczeniem, wezle mnie rzecie, co temu za doświadczenie, wiele lat te za tego dyrygenta robisz.
No tak raza ze szkołą, jak ja zaczynał gdzieś tam próbować to drygowanie, to tak dwadzieścia lat bądź.
<laughs> dwadzieścia lat! Ja sześćdziesiąt lat temu na zabawach grył.
U.
Jo, my takich grejków miele fajn.
My tam e, prowadzili i wiesoła, i wszytkò. A te jednym razem my mielë taczégò głupiégò, co òn na bãbnie grôł, nié?
Hmm?
A te òn nama załatwił granié w ten dzień, co my byli umówioni, że my na pielgrzymkę idziemy.
Jak?
I te ja mu godam, ne tere, jak to mój załatwiony, te wesle są jakiś grejków załatwi, bo my tam nie pójdziemy, my do jesmy tere na pielgrzymkę umówiony. No i te on go do jo, on musi załatwić. On szedł do swojego kumpla, a ten też na bębnie graje. I on mu goda, wesle, we dwóch zagrajemy, to wieseli. A ten goda, ale jak ty chcesz na dwóch zagrać, jak ma dwaj na bębnach grajemy?
Nie.
A ten goda, neko doch w muzyce rytm je najważniejszy. No to doch można. A ten godo, nie, to by był wstyd, to by była sromota, żeby pieniądze brać za to, że są na bębnach blues graje. To nie, ale ja mam takiego kolega skrzypka, on na skrzepicach graje, to może we trzech zagrajemy. A ten godo, nie, do, na dwóch to są lepiej pieniądze dzieli, nie? A ten godo, nie, to by był wstyd. Albo bierzemy skrzypka, albo jo nie graja. No tak co on, no, głową pokręcił, ale się zgodził. I oni grają to wieseli. Ty dwaj na bębnach, ten na skrzepicach, wszystko fajn. Nad rena ty sobie pakują, a tam taci stareśk do nich podchodzą. I on godo, wa jest ta dziwna kapela, wa jest ta tak dziwna kapela, taci już nie widzą. A oni, ale co, coś co nie widział? Nie, fajn było, ja so fajn bawił, ale wa jest ta dziwna kapela. Taci dziwny kapele ja już nie widzą. I szedł.
Jo.
I ten jeden do drugiego. Widzisz te? Jo godą skrzypka nie brać.
A, no jo. A my tu będziemy śpiewać taci nowsi rzeczy, ale my też by chcieli wycygnąć tu z mylowych powiestów, z mylowej pamiące, jakiś taki stary mylowy piesnie, bo wiemy też, że nasza Apolonia Neubauer też przódę śpiewała piesnie.
Jo.
Może wy znajecie jakiś tu mylowy stary piesni.
Ale ja znaję, my to nawet za Polonią miesowedowo śpiewali, jak my byli młodzi. Jo, bo to było tak, yy, bo tego dzisiaj nikt nie ma, ani chóry, ani kapele, oni bluz tam żną te kaszëbsczé jezora, a to jest tako fejn storo piesnia, my to śpiewali wszędzie.
Jo? Mhm.
To szło tak. Siedzi Żydka w sklepie, przeszedł Żyd, przeszedł Żyd i po środku klepie.
Nie, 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 stop, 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 stop. <laughs> No, na dzisiejsze czasy to tak za bardzo nie wypada, ale ja cię, ja, Leonie, że wy jesteście taki prawicowy populista, kunsk, co?
Kopulista ja jem, ale czemu prawicowy? Ja mogę kopulować siedci, ma od lewej do prawej. O, ale pewno, że jo.
Jo, w waszych latach.
Ja był do sanatorium jachony.
No.
Jo, a tam taci fajn były, taci młody, one już siedemdziesiąt lat nie miały, jo. Jedna jeszcze swoje zęby mia.
O, wejle.
Jo.
No to dobrze. I Bò më tu mdzemë òglowò spiewac y, téż te stôré piesnie, ò jaczé jô pitôł, a mòże wë znajece jaczés taczé, co wszëtcë znają?
Jo, to ja znaję, bo te białki z K G W, co tam jeżdżą tam po tych rozmaitych konkursach, to ja wiedno na akordionie im grają, a one śpiewają.
Mhm. Jo.
Ale ja tak słowa zapamiętam, bo to było o tym Zeusu, co tam siedział na tym kamieniu i coś tam, jo, ale...
A, na kamiszku. Jo, gdzieś tu nawet nutę mam.
Jo, jo. Nie, nie, to, to nie trzeba, ja to pamiętam, to, to w głowie mam, jo, bo to one to derch śpiewało, jak to szło, teraz tak inne.
Jo? Jo.
Na kamiszku siedziała, piardnąc chca so zesr.
Nie, nie, nie. Ten tekst kąsk inaczej szedł, jo godom, ja tu mam nutę, ja mam tekst, my so wszystkiego możemy nauczyć.
Jo,
Ale druga sprawa, bo my będziemy też chceli tych młodych tu ścignąć, żeby oni, bo oni są jakoś do kultury nie garną, na chórę oni często też chodzeć nie chcą, a my chcemy jakoś ich zachęcać.
jo.
My chcemy do chóru przerobić takie nowe piesnie, co gdzieś tam w radiu jeciec, gdzieś tam grają, żeby to na chór przerobić, na nasi ten, czy wy znajecie jakieś może piesnie z radia, tacie bardziej nowomodne?
O. Te, co w radiu grają, to ja nie lubię. To, to jakby jeże grały, jo.
Nie. Mhm.
Ale z tych, co w radiu leci, nie. Jedna je tako fajna, a to ti młody śpiewają, bo teraz oni taką moda mają, że te włosy taci siady mają, napryskany czymś tam, a te te buksy taci cęci, że to i ma tak jaja z cesko i te oni tak śpiewają. Hmm. Ale jedni oni mają taci fejn, że tam jest śpiewony o tym, to jest tako koscelno, jo by rzekł.
Koscelno, bo, bo y, to jak wy godoce, że oni tak wezdrzą koscelno, to może River of Babylon, co?
Jo. Nie, nie, to jest co innego, bo to jest tako koscelno, bo ona ma uczyć ledzy, że jak je piątk, to je płest. Jo.
I to w radio lecy.
I normalno w radiu, ale i na zabawach my mieli na balu seniora nawet, to było tak, to szło, jo, to było tak.
Jo?
Ja mia chęć na mięso, ale to wszystko było w piątk, jo, to to jest, że płest.
A, no to nie, to nie. Nie, you're my hands na miaso, plus you're my heart, you're my soul. To jest ten, Modern Talking.
Jo.
Nie, a wy go dole, że młody. No to, to są lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte do.
No te dla mnie to są młody.
A, no dobrze. Jo, ale jo cię, ja we moce inne talenty taci, we so nie chwalę, że we rozmiejecie tak wysok falseta fejn śpiewać.
Jo. Co te rzekł?
Nie?
Walseta? Nie te dawy na stół, zaraz my sobie wypijemy.
Ale nie, to jest przesłuchanie do chóru, to jest kulturalny plac, tu jest gok, tu nie ma alkoholu.
Ale jak? Na...
No na chórze alkoholu nie ma.
Ani na próbach, ani na występ?
Nic na próbach, na występach to musi być trzeźwy.
To za czym ja tu przeszedł? To ja idę na orkiestra, oni co sobotę trąbią.
W tim skeczu wa widza baro charakteristyczny rekwizyt i tak to je w kabarece, że jak mamy jakąś łudba na skecz, to musimy później te rekwizyty skądkaś sobie zorganizować. To nie jest reklama, ale w Rossmannie za sześćdziesiąt złotych my coś takiego widzę, no to e, ja sobie pomyślę, dobra, no to mamy tekst ułożony, mamy wszystko przerechtowane, trzeba to kupić. No to podjeżdżam z Patryka auto pod ten skład, e, no i wtedy tak godam, no co, no, no musia iść, musia to kupić, no co zrobię? I Patryk godo, wiesz te co, sobie pewno tak wstyd, to może dla odwadzi pójdę, ma tam dwaj. Ja mówię, do mnie nie, to by było jeść gorzej, żeby dwaj chłopi szle. Nie, ja pójdę sam, załatwia to, okej. Wlożę do krumu, wnet nikogo nie ma. To ja zadowolony, podchodzę tam, gdzie te wibratory są, bierze jeden i żeby go czymś zakręć w tym koszyku, to jeszcze coś tam z polece pakuje, są okazało baterie. No i jeden chłop przechodził koło mnie i go do, o, ja widzę, te są na dłeksio zabawa się kujesz. Jo chutko ida, wzyrą kasa samoobsługowo, dobra, nikt nie będzie widział, jo to pykna, pyk, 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 załatwiony wszystko, wychodzą, ida do Patryka, do auta, idziemy i godą, dobra, to co, możemy jechać, ale do leboka, gdzie ja klucze mam? W krumie łestałe. No dobra, jo Patrykowi dową rekwizyt, wracam do krumu, tam jedna prawie białka, ona tam pastę układała na polece, tak ja godą, przepraszam, ja tu przed sztuta, przed sztuta sprawunci robił, e, nie było tu widzę, co z klucze łestawiony od Volkswagena. I tede, no lepsi. Full ledzy są okazało, że je w tym krumie. Ksiądz proboszcz tam był przeszły, moja szkolno w sietce. I ta białka tak na mnie zdrzy. Krysia! Ten chłop, co wibrator kupływu, teraz za klucza ma szuko! Do lebok jak jo weciadzył, was nie uwierzy ta. No i nic, jo weciadzył i wtedy ja godam, dobra Patryk, tere te idziesz na sprawunci. Bo myśmy musieli taci spodny buksę kupić. I Patryk szedł do chińskiego marketu, my go nazywamy do Chińczyka prosto. Szedł do Chińczyka. I później on mnie bluz es em es-a wysylo, wiesz te co, za czym te kupił z Rossmanna ten wibrat-, z Rossmanna ten wibrator za sześćdziesiąt złotych w Chińczyku, taci lorba se są za czterdzieści. I cały wniosek z tej historii jest taki, że nikt by się nie spodziewał, że Chińczyk ma dłegszy jak Niemcy.
Dobrzyńcą kabaret Kùńda Szôł je Ekobudowlanka, mobilny chëcze. Na hasło Kùńda trzy tysiące złotych zniżczi. Na kabaret Kùńda Szôł rôczi dobrzińca Enzos jeden w Rëmi. Medycyna robòtë, mammografiô, chirurgiô, spòrtowé badérowania i wiele drëdżich.